Konferencję. Państwo już nie macie pytań? Bardzo proszę, pójdźmy redakcję. To pójdźmy redakcję. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Joanna Mąkosa, Radio Z. Ja, ponieważ tutaj koleżanka nie zdążyła dopytać, bo został włączony jej mikrofon, chciałam zapytać pana prezesa o ten gest Kozakiewicza w Sejmie, pokazany przez Mariusza Kamińskiego w stronę posłów Koalicji Obywatelskiej.
Dzień dobry.
Czy tak powinna wyglądać debata w Sejmie?
Ja nic nie wiem o żadnym geście Kozakiewicza, znaczy wiem, co to jest gest Kozakiewicza i doskonale pamiętam tą piękną chwilę, która cieszyła i tylko nie tylko Polskę, ale kawał świata. Natomiast nie widziałem tego gestu i dlatego uważam, że to jest po prostu jakiś element, no, nazwę to bardzo łagodnie i elegancko manipulacji. Także dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dziękuję Pani.
Czy są jakieś pytania najlepiej w temacie może dzisiejszego spotkania konferencji, tego co dzieje się w Polsce z mediami publicznymi, jak łamane jest prawo?
Proszę Państwa, ja wiem jedno, Państwo są w beznadziejnej sytuacji. To, co się wyprawia w Polsce, jest nie do obrony. Państwo mają, że tak powiem, płacone za to, żeby tego bronić. Naprawdę serdecznie Państwu współczuję. Dziękuję Państwu.
Na tym kończymy naszą konferencję prasową. Dziękuję serdecznie Państwu za
Im bardziej sprzeczna z prawdą, im kłamstwo jest bardziej sprzeczne z prawdą, tym jest skuteczniejsze. Tym jest skuteczniejsze. Ono nie może być bliskie prawdy, ono musi być skrajnie, brutalnie przeciwne prawdzie. Jeżeli komuś ktoś coś ukradł, to ma powiedzieć, że jest odwrotnie. To ma powiedzieć brutalnie, jasno i wprost, że jest odwrotnie. Tylko wtedy ma szansę na skuteczne przekonanie kogokolwiek co do swojego punktu widzenia.
uwagę. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję.